Jesteśmy blisko końca zimowego okna transferowego. Również reprezentanci Polski zmienili swoje kluby i właśnie dlatego dzisiaj zaprezentuję wam transfery naszych reprezentantów, ale poza potwierdzonymi transferami znajdziecie tutaj te najbardziej prawdopodobne transfery, które mogą mieć miejsce jeszcze w styczniu. Myślę, że jeszcze możecie się spodziewać jednego odcinka w tym formacie. Później zrobimy podsumowanie tych najlepszych zimowych transakcji, a potem znowu pożegnamy się z tematyką transferów aż do późnej wiosny, kiedy przed letnim oknem transferowym będzie już coraz więcej wiadomo, kto zmieni klub i co nas czeka. A w dwa tysiące dwudziestym piątym wszystko wskazuje na to, że te najlepsze transfery tego roku właśnie odbędą się latem. Mówię to też w perspektywie reprezentantów Polski, ale bez przedłużania poprosiłbym Cię jeszcze o zostawienie lajka do zasięgu, żeby pomóc mi się wpasować w algorytm oraz trafić do nowych widzów. I tak samo jeżeli jesteś tutaj nowy albo jeszcze nie subskrybujesz, to gorąco zachęcam. Z góry wielkie dzięki i czas zacząć od Nicoli Zalewskiego. Zalewski w końcu zmieni klub. W końcu uwolni się z Romy i miejmy nadzieję, że będzie mógł teraz w pełni się rozwinąć. Na moment, w którym to nagrywam, no to właśnie wszystko wskazuje na to, że będziemy mieli do czynienia z transferem Zalewskiego, ale oficjalnego potwierdzenia jeszcze nie ma. A w przypadku tego zawodnika to wiemy, że w ostatniej chwili, kiedy już wszystko jest uzgodnione, to może on zmienić zdanie. Nawiązuję do tej sytuacji z transferem do Galatasaray, kiedy to Niko już było krok od dołączenia do drużyny ze Stambułu, ale finalnie został w Romie. No i ta decyzja okazała się bardzo zła. I jak się okazuje, to nie został tam na długo. Być może już teraz jest ten transfer oficjalnie ogłoszony, kiedy to oglądacie, ale właśnie Nicola Zalewski trafi najprawdopodobniej do Olympique Marsylia. Jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek na moim kanale związany właśnie z transferem Nicoli Zalewskiego, to doskonale znacie temat. Ale w skrócie nawiązując, to francuski klub chce z Zalewskiego uczynić kluczową postać swojego projektu. To właśnie Polak ma mieć miejsce lidera i to z nim wiążą tam ogromne nadzieje. Patrząc na skład Olympique Marsylia, to akurat pozycja lewego skrzydłowego nie jest najmocniej obsadzoną. W sumie to znajduje się tam tylko jeden zawodnik i jest to rówieśnik Zalewskiego, czyli Quentin Merlin. Piłkarz, który nie jest jeszcze specjalnie znany, ale w tym sezonie zrobił spore postępy. Trafił do Olympiku Marsylia rok temu za dwanaście milionów euro, ale wciąż nie jest to taki zawodnik jak Zalewski. Ale nawet z meczy reprezentacji Polski to sami widzieliśmy, co potrafi robić Nicola Zalewski, kiedy wierzy w niego trener, kiedy ma podstawową pozycję w składzie, kiedy może pokazywać swoje najlepsze umiejętności oraz mieć tą pewność siebie. I jest to na pewno coś, czego brakuje mu w Romie. I Zalewski z meczy reprezentacji Polski, a z meczy w Romie to jest kompletnie inny piłkarz. Niestety w stolicy Italii gra bardzo mało, zwłaszcza odkąd trenerem został Claudio Ranieri. No i w ostatnich sześciu ligowych spotkaniach tylko raz wyszedł na boisku i to dodatkowo w końcówce meczu. Po prostu Zalewski musi odejść z Romy, żeby ratować swoją karierę. Mimo tego, że bardzo przywiązał się do klubu, w końcu jest jego wychowankiem. Nawet kiedyś podkreślał, że chciałby być taką legendą jak Totti, ale tych uczuć nie odwzajemnia klub. I jest to bardzo przykra sytuacja, ponieważ sądzę, że gdyby Zalewskiego obdarzono tam trochę większym zaufaniem i przede wszystkim minuty na boisku, no to to by się opłaciło i ten zawodnik w końcu by oddał to co najlepsze. No ale ta historia dobiega do końca, no i bardzo prawdopodobne, że jeszcze w tym miesiącu zobaczymy Zalewskiego w nowej drużynie. Mateusz Bogusz. Aktualnie kiedy nagrywam ten film, to jest już praktycznie pewne, że Bogusz zmieni klub i to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Także warto się temu przyjrzeć. A dokąd trafi ten niedawny debiutant w reprezentacji? Cóż, jego nowym klubem jest meksykański Cruz Azul. Dość dziwny i nietypowy kierunek, prawda? Zanim dokładnie przeanalizujemy ten transfer, to szczerze jestem trochę zdziwiony, że Bogusz nie postanowił wrócić do Europy.
Polak w jeden rok w M L S podczas występów w drużynie z Los Angeles zaliczył ogromny progres. Jego wartość transferowa wzrosła z dwóch milionów do dziesięciu milionów. Jego rola w drużynie L A F C była kluczowa, budował tam swoje nazwisko, no i wyrastał na jednego z najlepszych piłkarzy ligi. Przynajmniej dla mnie to były idealne warunki na transfer do Europy, także jestem tym zdziwiony. Ale właśnie jak to wyglądało z perspektywy piłkarza i dlaczego zdecydował się dołączyć do klubu z Meksyku? Zawodnik do tej pory miał okazję grać w takich klubach jak Leeds United, Logrones, U D Ibiza i właśnie L A F C. W żadnej z wymienionej wcześniej drużyn, oprócz oczywiście L A F C, nie grał tam prawie w ogóle i to właśnie wybór Major League Soccer miał być trafionym punktem. I wydawało się, że dobre występy pozwolą mu wrócić tam na europejskie boiska, szczególnie do jednej z topowych lig. I właśnie ten transfer do meksykańskiego Cruz Azul ma być podyktowany tym, że dwudziestotrzylatek nie doczekał się otrzymania żadnej odpowiedniej oferty, jednocześnie chciał czegoś innego. Chciał zmiany otoczenia oraz nowych wyzwań. I właśnie dlatego zdecydował się na opcję zaliczenia przeprowadzki do Meksyku. Polak ma się związać z nowym klubem czteroletnim kontraktem i teraz widzę tutaj dwie opcje. Albo Bogusz będzie grał tak jak do tej pory w lidze meksykańskiej i będzie trzeba trzymać kciuki, że jakoś się rozwinie, albo po prostu nie zaprzepaści szansy na wielką karierę, szczególnie w Europie, bo to jest właśnie ta druga opcja. Będzie mu bardzo ciężko utrzymać tą energię oraz potencjał w dosyć słabszej lidze, gdzie na pewno nie ma tej największej konkurencji. Ale patrząc na warunki życia w Meksyku, na pogodę i ogólnie na wszystko, no to można zrozumieć tą decyzję. Ale jeżeli chodzi o młodego piłkarza z Europy, który wyceniany jest na dziesięć milionów euro, no to jednak można oczekiwać lepszego kierunku. Patrząc oczywiście na potencjał oraz sportowe ambicje. Ale to też wcale nie jest takie zero-jedynkowe. W końcu to jest życie piłkarza i kiedy dla większości wydaje się to dosyć nietypowy kierunek, to też nie wiemy, co kierowało piłkarzem. Tymoteusz Puchacz. Puchacz latem zeszłego roku dołączył do Holstein Kiel. Niestety, ale jego pobyt w niemieckim klubie był bardzo daleki od jego oczekiwań. W Bundeslidze zaliczył tylko dwanaście występów i zaliczył tylko jedną asystę, co jest naprawdę przeciętnym wynikiem. Także nic dziwnego, że lewy obrońca musiał sobie znaleźć szansę na grę gdzieś indziej. I to miejsce znalazł w klubie z Championship, czyli Plymouth Argyle. Drużyna z zaplecza Premier League pozyskała reprezentanta Polski na zasadzie wypożyczenia. Puchacz na moment, w którym nagrywam ten odcinek, zaliczył już trzy spotkania w angielskim klubie i widać, że gra tam świetnie. Ma bardzo wysokie noty za mecz i nawet zdążył już zaliczyć swoją pierwszą asystę. A te liczby na pewno będą mu bardzo potrzebne, ponieważ klub ściągnął go w celu próby uniknięcia spadku. Aktualnie Plymouth zajmują ostatnią pozycję w Championship, ale do miejsca, które gwarantuje im bezpieczną strefę, brakuje im tylko pięciu punktów. Także reszta całego sezonu dla Puchacza zapowiada się bardzo interesująco. Ma on coś do udowodnienia i ma również doskonałą szansę, żeby w takich warunkach pokazać się w Anglii, zostawić za sobą dobre wrażenia i co najważniejsze, to zgarnąć doświadczenie w takiej lidze jak Championship. Ale poprzedni sezon, który Puchacz spędził w Kaiserslautern, mógł nam wtedy dawać podstawy do tego, żeby uważać, że Tymoteusz Puchacz to jest perspektywiczny zawodnik i poradzi sobie na poziomie Bundesligi, że już nabrał to doświadczenie i będzie gotowy na grę na najwyższym poziomie. Ale niestety ten sezon, jak widzimy, zweryfikował Puchacza i pokazał, że przed nim wciąż bardzo dużo pracy. Dlatego oby ten jego rozdział w Anglii był jak najbardziej pozytywny. Mam nadzieję, że Puchacz jeszcze się rozwinie na wysoki poziom, bo kiedy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku odchodził z Lecha Poznań do Unionu Berlin, to większość głosów w tamtym czasie była pozytywna, a na pewno bardzo spokojna o przyszłość Puchacza. Niestety do tej pory miał pewne problemy ze swoją karierą, ale oby od tego momentu teraz wszystko szło po jego myśli.
Arkadiusz Milik, który miał trafić do Realu Betis. I teraz należy zupdate'ować sytuację Milika, bo tutaj też kilka rzeczy się pozmieniało. Nie zmieniło się jednak nastawienie władz Juventusu. Da się odczuć, że nie tęsknią jakoś bardzo szczególnie za Milikiem, bo przypomnijmy, że zawodnik wciąż jest na rehabilitacji przez tą kontuzję, która wykluczyła go z Mistrzostw Europy, kontuzję, którą złapał w meczu towarzyskim i niestety potwierdziło to tylko wielki pech tego zawodnika. Ale wracając, to na ten moment wszystko wskazuje na to, że Juventus sprowadzi z P S G świetnego napastnika, czyli Randala Kolo Muaniego. Napastnik ma dołączyć do włoskiego zespołu na zasadzie wypożyczenia do końca sezonu, a umowa nie będzie uwzględniała kwoty wykupu. Takie informacje podawał Fabrizio Romano, także jeżeli faktycznie Kolo Muani dołączy do Juve, no to mówiąc kolokwialnie, Milik ma pograne. Serio nie widzę tutaj dużych szans, żeby Polak miał szansę rywalizować z Vlahoviciem oraz Kolo Muanim i jego minuty znacznie zostałyby ograniczone. Także o tym, że Polak musi odejść, to już wszyscy raczej wiedzą. Oczywiście jeżeli zależy mu na regularnych występach, a domyślam się, że tak właśnie jest, i też patrząc na fakt, że Milik w tym sezonie nie rozegrał ani jednego spotkania, zmagał się z ciężką kontuzją. No i powrót na boisko może być jeszcze trudniejszy i dlatego analizując tą sytuację Polaka, to w Realu Betis chyba już zrezygnowali z tego transferu. Nic nowego o tym nie słychać. I też wszystko wskazuje na to, że Milik po prostu skończy ten sezon jako piłkarz Juve i dopiero latem odejdzie do nowej drużyny. A kto aktualnie wykazuje największe zainteresowanie Polakiem? Tego dokładnie nie wiemy. Nie ma dokładnych informacji, które mówią nam o klubach, które chcą Milika, ale domyślam się, że na pewno latem jakiś klub Saudi Pro League zgłosi się po reprezentanta Polski. A jak nie Saudi Pro League, to z Turcji. No i w sumie byłby to dla Milika bardzo dobry kierunek. W Turcji polscy napastnicy się odnajdują, jak pokazał przykład Krzysztofa Piątka, do którego za chwilę przejdziemy, ale właśnie podsumowując, to Milikowi w Juve będzie niesamowicie ciężko minuty na boisku. Będzie mu w ogóle ciężko wrócić do gry i teraz pytanie, gdzie dalej będzie kontynuował swoją karierę. Dlatego czas na Krzysztofa Piątka. Piątek w tym sezonie spisuje się fantastycznie w barwach Istambułu Basaksehir i po tym gorszym okresie w swojej karierze to Piątek zdecydowanie wraca na właściwe tory. Regularnie strzela bramki i pokazuje, że jest w świetnej formie. Obecnie jednak w swoim klubie nie ma za dużych szans, żeby grać jakieś trofea, dlatego teraz, kiedy Piątek odzyskał formę, to przyszedł odpowiedni moment, by poszukać wyzwań w innym miejscu. Ostatnio dwudziestodziewięciolatek był łączony między innymi z przeprowadzką do Leicester City. Ten temat jednak bardzo szybko wygasł, ale słyszeliśmy również informację, że Piątka chcą w M L S. Tam największe zainteresowanie Piątkiem przejawiała Atlanta United i w tym klubie również występuje inny kadrowicz, czyli Bartosz Slisz. Jednak to nie M L S ma być miejscem, do którego Piątek chciałby trafić. Podobno również duże zainteresowanie napastnikiem wykazuje Fenerbahce. Fenerbahce, w którym gra Sebastian Szymański i które prowadzi Jose Mourinho. Także byłby to naprawdę świetny wybór, świetny transfer, a być może mielibyśmy tam nawet polskie trio, bo również mówiono, że Fenerbahce chce pozyskać Zalewskiego. No ale to jest bardzo mało możliwe, bo jak wiemy, Zalewski zdecydował się na ofertę z Olimpiku Marsylia i o ile ściągnięcie Zalewskiego dla Fenerbahce jest już mało realne, to ściągnięcie Piątka już jak najbardziej. Tureckie media podają informację, że najbardziej byłego napastnika A C Milanu chce właśnie trener tureckiej drużyny, czyli Jose Mourinho. Portugalczyk wie, że za kilka miesięcy odejdzie prawdopodobnie Edin Dzeko i dobrym następcą dla trzydziestoośmiolatka byłby właśnie Krzysztof Piątek. Sprawa tutaj wydaje się rozwojowa. Piątek ma umowę z Basaksehirem do czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego, co stawia aktualny klub zawodnika w dobrej pozycji do negocjacji. Ale wiadomo jednak, że największe tureckie kluby, szczególnie Fenerbahce, są w stanie wydać naprawdę ogromne kwoty, jeżeli bardzo zależy im na jakimś zawodniku. A polski napastnik wyceniany jest przez serwis Transfermarkt na siedem milionów euro, także nie jest to w ogóle kwota zaporowa. Gdyby ten transfer stał się faktem, to mógłby zagrać w jednym zespole z Szymańskim, no i dodatkowo miałby okazję współpracować z takim trenerem, jakim jest Jose Mourinho. Także dla Piątka brzmi to jak naprawdę bardzo fajna opcja, także trzymam kciuki za ten transfer. Na koniec postanowiłem umieścić Jakuba Modera. O Jakubie Moderze i oraz jego transferze do Feyenoordu rozmawialiśmy dokładnie w poprzednim materiale, gdzie omawiałem ogólnie wszystkie najlepsze transfery, a nie tylko transfery reprezentantów Polski, ale też skoro ten materiał nazywa się transfery reprezentantów Polski, to tutaj musiał się znaleźć Jakub Moder. dwudziestopięciolatek miał problemy po kontuzji, w Brighton kompletnie nie mógł sobie odnaleźć miejsca, ale zgłosił się po niego holenderski klub Feyenoord. I to właśnie tam Jakub Moder będzie kontynuował swoją karierę. Jeżeli chcecie o tym trochę więcej posłuchać, to sprawdzajcie poprzedni odcinek z transferami, jest już na kanale i z tego miejsca będę się z wami żegnał. Wielkie dzięki, że oglądałeś do końca. Jeśli ci się filmik spodobał, to zostaw lajka dla zasięgu, subskrypcję, jeżeli jesteś nowy i z góry za to wielkie dzięki. Trzymajcie się i słyszymy się w kolejnym odcinku.